In my dreams, walking the streets of some old ghost town. I try to believe in God and James Dean, but
Witam was bardzo serdecznie już w czwartym odcinku ze Skywars. Dobrze, jesteśmy już tutaj na pierwszej arence. E, właśnie wskakujemy sobie po skrzyneczki. W ogóle dlaczego usunąłem odcinek z Party Gamesów? Tutaj też bym chciał poruszyć. E, pod ocenami daliście ewidentne, ewidentne, ewidentne znaki, że, że po prostu nie chcecie, tak? Że nie chcecie. No to ja na siłę nie będę was zmuszał i usunąłem film. Tak, mogłem tego nie robić, ale usunąłem film, żeby po prostu nie psuł mi statystyk. Yy, a jeżeli tego nie chcieliście, no to, to, to po co mam to, w, to po co ma to być na moim kanale, tak? Więc tutaj taka informacja na początku. Okej, będziemy iść teraz do typeczka jakiegoś. No nie ma żadnych typeczków, dziwię się troszeczkę, że nie ma nikogo. Ale to jest nawet, aha, nie, są, są typeczki, tylko takie troszeczkę krety, jak ja to nazywam. Aha, postawiłem lawę. Łuk. Ktoś do mnie tutaj strzelał. Dobra, sobie idziemy. Mam miecz z odrzutem, więc tutaj też, yy, też tutaj wspominam o tym, że ten typ ma. Tutaj będę się troszeczkę go bał. No, powinien już wiedzieć, że nie chcę soja. Dobra, tutaj weźmiemy jego itemki. Lul, cała wyspa się jara. Dobra, już chyba się nie jara. W ogóle zapalmy. Ej, to jest zarąbiste, nie? Żeby palić każdą wyspę. Jesteśmy takimi ni- niszczycielami. Tak trochę. Lul, ej, dobry pomysł. Dobry pomysł. Ej, to jest zarąbiste, nie? Na Skywarsy. Dobra, <laughs> pali się. Cała jego wyspa się... O luju! Się jara od dołu. Się jara od dołu jego cała wyspa. Lol. Ej, to jest zarąbiste, nie? To jest zarąbisty pomysł. Cały dom się mu jara. Ja go będę tutaj bił. On nie będzie mógł rady dawać. <laughs> Cała, wszystko mu się spali, nie? Ogółem. I tak mu się wszystko pali. X D.
Dobra, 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 dociskamy go tutaj. Joj! Luju! No nie wierzę, dobra, dobra, to ta arenka była dosyć udana, więc widzimy się już na kolejnej arence. Dobra, jesteśmy już tutaj na drugiej areneczce, właśnie coś jadłem, ale coś areneczka szybko wystartowała, więc przestałem. Mm. E, jeszcze wypowiem się tak e, o łapkach w dół, znaczy o łapkach w dół. Nie, nie dosłownie o łapkach w dół, ale też e, to będzie mniej więcej ten temat. No, jakiś typek tam napisał, że z Minecrafta tak jakby nie będę już miał łapek, będę miał złe oceny, czy jakoś tak. E, pod tym właśnie, mm, pod tymi partami, pod, z Party Gamesów. Jak widziałeś, typek, typek chyba widocznie na to czekał, żeby to napisać, no bo jak widzieliście, to pod innymi odcineczkami właśnie nie mam łapek w dół, a typek właśnie chyba czekał, żeby miał dość dużo łapek w dół, może Wnuciak nawet to zrobił, żeby, żeby miał tą łapkę w dół, tak? Żeby tak napisać, więc takie trochę moim zdaniem oczekiwania, moim zdaniem na to czekał, bo nie, nie podpisał, że nawet spoko masz oceny pod innymi filmikami, tylko akurat wtedy napisał, że dobrych ocen nie będziesz miał z Minecrafta, tak? To moim zdaniem to jest bzdura, bo tak jakby ktoś nagrywał The Foresta i dobrych ocen nie będziesz miał z The Foresta. Minecraft to moim zdaniem bardzo do, znana gra i dobra. Jest bardzo znana i można się z niej wybić. Można tak z niej się wybić. Tutaj kolega twierdzi inaczej. No to niech sobie twierdzi, ja, ja tam za bardzo uwagi do jego mowy nie przyjmuję. Jak widać, pod innymi filmikami mam bardzo dobre oceny. Tylko pod tym akurat tutaj pokazaliście, że nie chcecie Minecraft Party. No to to i było widać to ewidentnie, bo dwie chyba łapki w górę, a siedem w dół, więc lul. No więc tak, no to chyba taka moja opinia. A poza tym, że nie będziesz miał dobrych ocen z Minecrafta. Ja prowadzę kanał e, tylko tak naprawdę z Minecrafta. Może kiedyś go zmienię jeszcze. E, ale i tak będzie ten Minecraft, bo, bo to jest moja ulubiona gra i myślę, że mi się szybko nie znudzi. Tym bardziej, że nie tak dawno zacząłem w nią grać. E, to nie jest tak, że zacząłem w nią grać pięć dni temu, tak? Zacząłem w nią grać około tydzień. Nie no, co ja gadam. Około rok temu. Więc naprawdę, no, jakoś prędko mi się raczej nie znudzi, jak typeczki grają po trzy lata. Um, a co do tych łapek. Do tych łapek srapek. Okej, zrzuciliśmy go i wygraliśmy rękę. Dobra, to się wypowiem już na następnej arence. Dobrze, jesteśmy już na kolejnej arence. Troszeczkę późno zacząłem. I co do tych łapek. W ogóle mam tematykę taką oszustową, ala Skywarsową, ala minigamesową i tak dalej. No więc tutaj e, za dużo łapek. Mm, będę miał sporo łapek w dół, bo jednak te oszusty robię, tak? Więc tutaj przyzwyczajam się, ale mam takich też widzów, co dają na przykład Zawsze mam tak, że po godzinie, po, po godzinie od y, nagrania odcinka, wrzucenia go na YouTube'a, mam dwie łapki w dół. I ja myślę, że to są ogółem takie boty, mniej więcej. Znaczy nie boty, tylko prawdziwi ludzie, którzy nawet nie oglądają filmu. Znaczy no to widać, bo patrzyłem, że tam trzy osoby nie obejrzały filmu do końca, a jedna skomentowała, więc trochę dziwne. Okej. Ale tak poza tym, no to, to są takie boty, które kampią tylko po to, żeby dać łapkę tutaj w dół, więc to jest beznadziejne moim zdaniem. Chociaż sobie niech kampią mi tam, to, to, to zbytnio nie przeszkadza, tak? To mi zbytnio nie przeszkadza. Mogą... Co ten typek z... <laughs> Czy naprawdę nie doleciał? O M G. Ale fail. Tak troszeczkę tutaj na tym się tak... Kurde, tak... Kurde, nie mogę się wypowiedzieć w ogóle przez cały odcinek. A dobra, już chyba skończyłem o tych łapkach, bo... Co? Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Nie, dobra, dobra, jeszcze ostatnia. Dobrze, jesteśmy już tutaj na kolejnej areneczce. I na tamtej areneczce nie dokończyłem, bo mi przerwało nagrywanie niestety, no więc... Mm, taki problem. No mi się odbekło. Przepraszam was za to bardzo, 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 bardzo. Nie, zrobię to, co zawsze chcia... Zawsze chciałem. Ustawię bacona, ustawię bacon. Nie, naprawdę postawiłem tu blok. I teraz go nie, nie wykopię, a mogłem mieć bacona. Mogłem mieć bacona. I mogłem dać to najniższe tutaj. Mogłem dać szybkość. Lul. Ale to by było dobre, nie na Skywarsach bacon. Nie, nie. Znaczy jest teraz, ale nie daje żadnej... Mo o, myślałem, że już będzie tutaj na przykład żelazny kilof albo żelazo. To by było coś. Dobra, dobra. Nie zniszczą tutaj nas. To jest ostatnia areneczka w tym odcineczku. Dobra. Ej, cały diaksowy secik. Nie, no co ja nie pożałuję, nie? Nie pożałuję. I, i tak na koksa idę. Ja, ja zawsze na koksa idę, bo jestem taki koksu, nie? Ogółem. Pewnie mnie zrzuci tu ktoś. No jednak mnie nikt nie zrzucił. W ogóle nie mam złotych jabłek. Lol. Tyle mam tego wszystkiego, a nie mam złotych jabłek. Tego, co prawie najbardziej potrzebne. Dobra, dobra, dedasz, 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 dedasz. Didos, didos, didos. Didos, didos, didos. I zdedał typeczek. Nawet tutaj miał lawę. Próbował się, próbował się obronić, ale to nic. Dobrze, taki ostatni odcineczek bardzo fajny, myślę, że wyjdzie.
Dobra, sobie weźmiemy strzały jeszcze. Niestety tutaj mm, zamuruję tu lawę, bo mnie wkurza. Tak mam... Tak, nie, nie zrobię to, nie. Oluju. Serio, ja to zrobię. <laughs> Bacon na Skywars. Nie, ja się nigdy tak nie miałem, szczerze mówiąc. Zawsze miałem na przykład bloki złota albo bacon. W ogóle, że bacon się trafi, to jest raz na milion dla mnie. Właśnie teraz taka okazja i jeszcze bloki złota. Żelazo, nie? Omg. Ale, ej, a to może być zablokowane w ogóle, nie? Lul, nie pomyślałem. W ogóle tak mówię lul. I tak dziwnie trochę. Niektórzy może nie kumają, o co chodzi. Chociaż no to każdy wie. Nieważne. Nie mam jednego żeliwa. Jak ja teraz to odpalę? Jak to? Lipa. Kappa, kappa, koledzy, kappa. A mogło się spełnić. Nie, <laughs> chciałem już skoczyć, nie? Ale wiem, że teraz to by niedobrze wyszło. Kurde, kurde, szybko, szybko, szybko. Tu chyba jest typ na mojej tej. Tutaj jest chyba typek, bo tu był typ. Tak, tu był typ i jest. Tun, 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 tun. Bum. Co ty we mnie strzelasz? Co? Co ty we mnie strzelasz? Co ty sobie... O lul. <laughs> Myślałem, że spadnę, nie? Byłem w stu procentach prawie przekonany, że spadnę. No, co za typy? Ej, lol. Mogłem spaść. Znaczy nie chciałem, ale mogłem. Czy mogłem, ale nie chciałem. Kurde, szybko, szybko, szybko. Dobrze, schodki się sobie zrobiłem, żeby się nie podsadzać więcej. No, to by było beznadziejne. No strzelaj we mnie, strzelaj! Koksie, ty jeden. Znaczy, we dwóch. Ty jeden, lol. Gincie, a nie. Ej, myślałem, że ten typ spadł. Aha. Typek sobie strzela w ogóle. W ogóle sobie typek strzela, nie? No szybciej! Chcę skończyć tą arenę wreszcie, a nie. Mhm, czyli muszę podskoczyć. No właśnie. Wiedziałem, o co chodzi temu typkowi. A czy on w ogóle strzela i kampi? Patrzcie, patrzcie! LOL! Ale strefka! LOL, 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 szybko, szybko, szybko! Gdzie jest ten ostatni? LOL, wygraliśmy! Za tą odcineczkę możecie zostawić ła... Znaczy, za, za, no Boże, zwaliłem, nie? No tak, tak ładnie miałem powiedzieć. Za, za ten odcineczek możecie zostawić łapeczkę, za tą arenkę możecie zostawić łapkę w górę, no i co? Cześć, do następnego odcineczka!